Zbigniew Zamachowski to człowiek kultury, z którą jest związany niezmiennie od lat. Jako jeden z bardziej rozpoznawalnych aktorów lubi wypowiadać się na różnorakie tematy. Tym razem podzielił się wyjątkowo smutnym nekrologiem, a w obliczu ostatnich wydarzeń, trudno nie przyznać mu racji. Zbigniew Zamachowski opublikował wymowny nekrolog. Zbigniew Zamachowski może czuć się ostatnio wyjątkowo przybity. Jako aktor trafił na przymusowy urlop, ponieważ z powodu koronawirusa wcześniej rząd zawiesił możliwość pracy ekip filmowych czy teatralnych, przez co źródło utrzymania wielu aktorskich rodzin znikło z dnia na dzień. Dodatkowo, ostatnio Zbigniew Zamachowski wraz z żoną Moniką Zamachowską brał udział w pogrzebie Jerzego Łapińskiego i oberwało mu się za niestosowny do okazji strój. Tym razem aktor zszokował wiele osób, umieszczając na swoim kanale na YouTube krótki film, gdzie dzieli się wyjątkowo nietypowym i wymownym nekrologiem. Skomentował ostatnie wydarzenia. Aktor w krótkim filmie zdecydował się na skomentowanie ostatnich wydarzeń mających miejsce w programie trzecim Polskiego Radia. Jak podaje portal Wirtualna Polska, Zbigniew Zamachowski już kilka lat temu, w dwa tysiące szesnastym roku, nie był zadowolony z poczynań rozgłośni i poprosił o zaprzestanie używania jego nagrań zapowiadających programy. Tym razem posunął się zdecydowanie dalej. Program Trzeci Polskiego Radia już nie istnieje, mówi w zamieszczonym filmie. Na początku nagrania oglądać możemy wymowny nekrolog wystawiony przez Zamachowskiego. Komentarz dotyczy ostatniej głośnej sprawy z usunięciem piosenki Kazika z listy przebojów Niedźwieckiego oraz lawinowych rezygnacji z pracy w radio. Nie mógł przejść obok całej sprawy obojętnie Zbigniew Zamachowski, tak jak jego małżonka. Chętnie udziela wywiadów, lecz tym razem zdecydował się na prywatną produkcję. Po wypowiedzeniu niezwykle smutnych, dla wielu fanów kultowego Radia słów, zobaczyć możemy zaśnieżony ekran, który kojarzy się starszym odbiorcom z końcem programu. Trzeba przyznać, że zarówno słowa wypowiadane przez aktora, jak i sam widok jest wyjątkowo przybijający. Źródło, W P. Następny artykuł.